Casio GP500 to flagowy model, który powstał w kooperacji z firmą Bechstein, legendarnym producentem fortepianów akustycznych. Współpraca ta zaowocowała powstaniem instrumentu klasy premium. Bechstein stworzył wiele doskonałych instrumentów, które od lat zaspokajają wysokie oczekiwania muzyków i wyrafinowane gusta słuchaczy. Wiele cech tych doskonałych instrumentów odnajdziemy w modelu Casio GP500, który został stworzony z równie wysoką starannością. Klawiatura. Do wykonania klawiatury fortepianu Bechstein, jak i Casio użyto dokładnie tego samego wysokogatunkowego świerku austriackiego. Klawiatura modelu GP500 wyposażona jest w system młoteczkowy, jak w instrumentach akustycznych. Mechanizm i wyważenie każdego z klawiszy zostało bardzo starannie odtworzone. Do wykończenia klawiatury użyto akrylu i fenolu, czyli dokładnie tych samych materiałów, jakie stosuje się do produkcji fortepianów akustycznych. Trzy nowe fortepiany: Hamburg, Berlin, Wiena. W instrument zaimplementowano trzy najwyższej jakości brzmienia: Hamburg, Berlin, Wiena. Każde z nich oferuje inne możliwości ekspresji, dynamiki i kolorytu. Posłuchajmy brzmienia Hamburg. Posłuchajmy brzmienia Wiena. Posłuchajmy brzmienia Berlin.
Funkcja Acoustic Simulation. Niuanse mają znaczenie. By nadać jeszcze większej szlachetności brzmieniu fortepianowemu, producent wyposażył GP500 w kilka funkcji, które sprawiają, że brzmienia akustyczne zachowują cechy instrumentu strunowego. Fortepiany Casio symulują procesy fizyczne, które zachodzą w akustycznych instrumentach. Szczególny nacisk położono na wzajemną integrację strun podczas wprawiania ich w ruch. Dzięki funkcji Acoustic Simulation możemy edytować takie parametry jak Hammer Response, Lead Simulator, Damper Resonance, Damper Noise, String Resonance, Aliquot Resonance, Pedal Action Noise, Key on Action Noise. Posłuchajmy. Funkcja Lead Simulator odwzorowuje stopień otwarcia klapy fortepianu. Funkcja Scenes. Instrument oferuje 15 różnych stylistycznie scen. Wybierz nazwisko słynnego kompozytora, a otrzymasz brzmienie dostosowane do jego muzyki i miejsca, w którym występował.
Nagłośnienie. Dzięki użyciu sześciogłośnikowego systemu nagłaśniającego Celviano Grand Hybrid jest w stanie otworzyć trójwymiarowe pole dźwięku charakterystyczne dla fortepianu akustycznego. Taki system powinien zaspokoić gusta słuchaczy, ale czy na pewno? Postanowiliśmy to sprawdzić. Zarejestrowaliśmy instrument z zewnętrznych mikrofonów sali koncertowej, które na co dzień rejestrują akustyczne fortepiany podczas nagrań. Posłuchajmy. Na koniec prezentujemy dwa z 12 doskonałych pogłosów, które zaczerpnięto z prawdziwych sal koncertowych. Posłuchajmy. Z pasją do doskonałości.